Dzisiaj miałem taki chillowy dzień, z Werą sobie siedzieliśmy na ogrodzie i w sumie się właśnie skapłem, że nic nie wrzucałem przez cały dzień, a teraz lecę się strzelać na lasertagu. Kiedyś ktoś mi kupił na prezent lasertaga i go nie wykorzystałem. Przepraszam, nie pamiętam, kto to był, ale teraz jadę, powiedzmy, go wykorzystać, chociaż to już nie jest jakby z tego voucheru, ale po prostu jadę pierwszy raz sobie postrzelać, zobaczymy, jak będzie. Cieszę się bardzo, że jest już dziś czwartek, bo jutro jest piątek, a po piątku jest sobota, a w sobotę wrzucam film. Tak planuję. I nie mogę się doczekać, aż wam go wrzucę, bo jest przepotężny i no kurczę, no nie wiem, teraz mam coś takiego, że nie mogę się doczekać, aż po prostu zmontuję jakiś film i wam go wrzucę i niesamowite to jest. Czuję się w ogóle mega doceniony przez was i dziękuję wam za to. I czuję takie mega wsparcie i czuję, że robimy fajne rzeczy i że robimy coś nowego, także jaram się strasznie. Bardzo. Nie strasznie. Strasznie też.
Przypał fest, nigdy już nie popełnię tego błędu. Nie miałem żadnego t-shirta wolnego, to pomyślałem sobie, wyjdę sobie w bluzie. Okazuje się, że jest tak ciepło, że to idzie wykipieć.
Tak, Michael musi jechać motorem. Michael motorem musi odebrać zamówienie.
Motorem.
Czemu nie?
Bo Michael lubi jeździć tylko na tym zakręcie, gdzie wielkopomny zakręt, gdzie tam bokiem poleciałeś, nie? Ale wyratowane było.
Słyszałem, że ktoś wchodzi, więc troszeczkę się tego spodziewałem, ale tak nie zareagowałem.
Dobra, i tak wam powiem, że jak od 2 tygodni codziennie sobie kręcę włosy, to jak teraz mam proste, to aż się tak dziwnie czuję i chyba zaraz pójdę i ja sobie pokręcę znowu, bo aż czuję się jak nie ja. <laughs> A wy jak sądzicie? Lepiej mi jest w prostych czy w kręconych włosach? Hmm? By the way, dla osób, które ostatnio były ze mną na streamie i widziały, jak się męczę z moim eyelinerem, który mi się skończył, mam pro tip, bo jeżeli macie eyeliner w pisaczku, to możecie sobie tam ten rysik, to się rysik nazywa chyba, ten rysik wyciągnąć na przykład pensetą i on prawdopodobnie z drugiej strony też będzie taki szpiczasty. Próbowałam tak z dwoma moimi eyelinerami i ten okazał się być taki szpiczasty właśnie z drugiej strony, więc go sobie po prostu zamieniłam stroną i te kreski, które dzisiaj sobie zrobiłam, zrobiłam eyelinerem, który już mi się skończył, więc no, tyle ode mnie, protipy z Martą, no tyle. <laughs> Niewiarygodne, kto to za mną chodzi? Cały dzień za mną chodzi. Chyba mnie jednak kocha.
Cześć Wam, dzień dobry. Ja właśnie dzisiaj byłam na paznokciach. Zobaczcie, już mam nowe paznokcie. Teraz idę do dentysty sprawdzić mój stan ząbków i zobaczymy, co mi tam mój dentysta powie. Właśnie idę do Scandinavian Clinic, więc jestem mega, mega, mega ciekawa. A potem powrót do domu ekipy, ale dzisiaj jeszcze też wyjeżdżam, więc dużo się dzieje, dużo. No na razie jeszcze chodzę bez makijażu, polubiłam taki styl właśnie, że chodzę bez makijażu, ale mam rzęski, więc one też nadają takiego właśnie efektu, że jestem pomalowana, a nie muszę się malować, więc to też jest takie wygodne, zdecydowanie. No i jazda, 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 jazda. Jadę do Warszawy. Jutro mam ważny dzień i ważne nagrania. A co do paznokci, bo pytacie, przepiękne, idealne, przepiękne. Oczywiście robiłam je u Dominiki w Ostrym Pazurze, jestem zawsze mega zadowolona. No ale nic, zbieramy się i lecimy w drogę. Dominika, oczywiście jeszcze raz Cię pozdrawiam, zaraz Wam pokażę jeszcze, jak wyglądają. No i oczywiście też byłam na rzęskach, też mi się podobają i powoli się przyzwyczajam. No ale jednak fajnie mieć tak. Dlatego dalej się nie maluję, chodzę bez makijażu dzisiaj cały dzień. Zrobiłyśmy takie frenche, bardzo mi zależało na takim naturalnym efekcie. I tak wyszło. Mega mi się podobają. Dzięki, Domka.
Żeby żyć z wami, jak mam
Idealnie wpasowałam się pod trend hotelowy, czyli dywan, tie-dye, spodnie tie-dye. Proszę bardzo.
Siemanko, siemanko moi kochani. Kto jeszcze nie oglądał wczorajszego filmu, zapraszam serdecznie, niech przyciągnie łapkę w górę i go przekieruję na mój kanał. Miłego dnia wam życzę. Piękności.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechcę. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.